Przegraliśmy mecz. Powiem szczerze, że przed meczem nie wyobrażałem sobie, żeby przegrać to spotkanie tutaj, bo ostatnie spotkania graliśmy dobrze i też wierzyłem w swoją drużynę. Niestety był dzisiaj festiwal swojaków i strzeliliśmy 3 bramki, no i nie potrafiliśmy nawet zremisować. Ale to już jest historia, trzeba się przygotować na trudny mecz następny na swoim boisku.
Oglądaliśmy dobre zawody. Jak pada 5 bramek po dobrej grze z obu stron. Myślę, że te punkty nam, znaczy nie myślę, jestem przekonany, są nam bardzo potrzebne. Mamy deficyt punktowy. Trafiliśmy, tak jak wcześniej graliśmy z Lechem tutaj, ostatni mecz teraz z Wisłą, trafiliśmy na zespół, który dysponuje ogromnym, na mój gust, potencjałem ofensywnym. My, to co mówiłem naszym zawodnikom, wiemy, jaki mamy potencjał, co jest naszą wartością, jak mamy grać i w każdych meczach, nawet tych przegranych, staraliśmy się to realizować, potrzebowaliśmy trochę czasu. Na pewno po tym meczu będziemy dalej dążyć do tego, cośmy sobie zakładali we wcześniejszych meczach, nie z takim skutkiem jak w tych trzech ostatnich meczach, ale oby ten dobry okres i ta konfirmacja postawy mojego zespołu został przedłużony aż do ostatniej kolejki rozgrywek w tym roku. Jeszcze raz wielkie gratulacje za wiarę, za postawę moich chłopców.
Wymuszona obecność Nabila w pierwszym składzie urazem Jacka, ale pan Nabil zagrał 90 minut i to było bardzo dobre 90 minut w jego wykonaniu.
Nie była wymuszona zmiana.
Czyli planował pan wcześniej już, tak? Obecność.
Znaczy nie, zakładałem. Także niedobrze tak się złożyło. Znaczy, mówię, no nie ma, ten chłopak nie ma doświadczenia, no, jest młody, nie grał nigdy na takim poziomie. Potencjał ofensywny duży, swoboda gry 1 na 1, które jeszcze myślę, że dzisiaj pokazał, nie wiem jak to procentowo ująć, 30-40%. Także myślę, że nie tylko ja, ale i inni trenerzy szukają zawodników właśnie w tych sektorach, którzy potrafią wygrywać pojedynki 1 na 1.